Kontynuujemy, więc usiądźcie z powrotem z nogami prostymi. Na moment wyprostujcie też plecy. Teraz przenieście nogi szeroko. Upaviszta Konasana, pozycja szerokich nóg ponownie. Tym razem zginamy prawe kolano, lewa noga pozostaje wyprostowana, tu jest pasek. Znowu postarajcie się skierować kolano w dół do podłogi, udo do podłogi. Jeśli to jest niemożliwe, podkładamy sobie, tak jak wcześniej, koc zrolowany, złożony pod udo. Wdech do góry. Unieś ręce. Wyciągnięcie rąk pomoże Ci wydłużyć plecy. Teraz przenieś ręce szeroko na zewnątrz, skręć tułów na prawo i wyciągnij lewe ramię maksymalnie w lewo. Obróć grzbiet dłoni do podłogi i chwyć dłonią stopę. Chwyćcie w taki sposób, żeby cztery palce znalazły się na podeszwie stopy, a kciuk na grzbiecie. Jeśli ten chwyt jest niemożliwy, zakładasz pasek i chwytasz pasek. W ten sposób, łokieć zgięty. Prawą rękę kładziesz na udzie i dociskasz udo do podłogi. Skręt tułowia łokciem, zahacz się za kolano od wewnątrz. I teraz odpychaj się mocno łokciem od kolana, skręcaj tułów. Wydłużaj boki tułowia. Posadź prawy pośladek na podstawie, na której siedzisz, na kocu. Skręt tułowia. Wdech, wydech, wracasz. Zdejmij pasek. Wyprostuj prawą nogę, oprzyj opuszki palców tuż za pośladkami, unieś plecy. Chwyć lewą ręką udo, zegnij kolano, ułóż grzbiet stopy na podłodze. Przenieś ręce do góry. To uniesienie rąk pomaga w wydłużeniu pleców. Przenieś ręce szeroko, skręć tułów na lewo, prawe ramię wyciągnij maksymalnie w prawo. Obróć grzbiet dłoni i chwyt za stopę lub za pasek. Cztery palce na podeszwie stopy, kciuk na grzbiecie. Lewa ręka na udzie, skręt tułowia. Cofasz lewy bark, schodzisz niżej. Łokciem zahacz się za kolano. Jeśli nie jesteś w stanie w tym momencie wejść do pozycji, załóż pasek, chwyć nieco dalej dłonią od stopy i łokieć zahacz za kolano. I teraz mocno odpychając się łokciem od kolana, skręcasz tułów. Skręcasz tułów na sufit. Mocno dociskasz dłoń lewą do uda, posadź pośladek na kocu. Wdech, wydech, wracasz. Wyprostuj lewą nogę. Jeszcze raz, zginasz prawe kolano.
Ułóżcie wyraźnie grzbiet stopy na podłodze. Skierujcie kolano w dół do podłogi. Od razu przenieś ręce szeroko na zewnątrz, skręć tułów na prawo, wyciągnij lewe ramię daleko w lewo, obróć grzbiet dłoni do podłogi i chwyć od wewnątrz stopę. Prawą rękę tym razem obróć wnętrzem do sufitu i z wdechem unieś do głowy. Chwyćcie dłonią prawą stopę lewą. Jeśli ten chwyt jest niemożliwy, zatrzymaj rękę w linii z uchem. Łokieć dolny powinien zbliżać się do kolana. Prawy łokieć do sufitu. Docelowo pozycja w ten sposób. Prawy pośladek cały czas do koca. Tam starajcie się kierować prawy pośladek. Prawy guz kulszowy. Z wdechem skręt. Wyprostuj jeszcze plecy. Rozciągnij przód ciała. Wdech, wydech, wracasz. Opuszki palców z tyłu, prostujesz prawą nogę, chwytasz lewą ręką udo od środka, zginasz kolano i układasz grzbiet stopy na podłodze. Ręce szeroko, skręt tułowia na lewo, prawa ręka daleko w prawo, grzbiet dłoni do podłogi. Od środka chwytasz stopę lub zapasek. Lewa ręka wnętrzem do sufitu i z wdechem przenosisz ją do ucha. Schodzimy jak najniżej. Zahacz łokieć za kolano. Lewy łokieć skieruj do sufitu. Lewy pośladek do koca. Skręt tułowia. Spokojny oddech, który pozwala Ci wejść głębiej w pozycję. I wracasz. Ręce szeroko, opuszki palców tuż za pośladkiem. Proste nogi. Ok, połączcie nogi. Siad Dandasana. Na moment pozwól odpocząć pachwinom, plecom. Wdech z wydechem. Pies z głową w dole. Odsuńcie koc, ułóżcie dłonie pod barkami, podwiń palce stóp i wejdź do pozycji psa z głową w dole. Dociśnij dłonie do podłogi, wyciągnij się w kierunku guzów kulszowych. Od dłoni i od stóp. Dokładnie do punktów, do tych najwyższych szczytów w pośladkach w tej chwili, czyli guzy kulszowe zadzieramy do góry. Głęboko oddychasz. Łączysz stopy. Teraz unieś prawą nogę do góry.
Postaw stopę między dłonie. Ułóż prawą dłoń. Przepraszam Was, muszę się odwrócić, tak żebym była twarzą do Was. Ułóż prawą dłoń na kości goleniowej. Lewą rękę unieś do góry i popatrz w górę. Wejście do pozycji trójkąta, Utthita Trikonasana. Dzisiaj wejście z psa z głową w dole. Wdech, wydech. Wracasz do pozycji psa z głową w dole. Wyciągnij się. Trwasz w pozycji. Połącz stopy. Unieś lewą nogę do góry. Postaw stopę między dłonie. Skieruj prawą stopę leciutko na zewnątrz. Lewa ręka na kości goleniowej, prawa ręka do góry. Otwórz klatkę piersiową. Utthita Trikonasana. Wdech, wydech, wracasz. Jeszcze raz wyciągnijcie się. Jeszcze raz pociągnijcie mocno pośladki w górę i w tył. Połącz stopy, unieś prawą nogę do góry. Postaw stopę między dłonie. Skieruj lewą stopę lekko na zewnątrz. Oprzyj dłoń na kości goleniowej. Prawą rękę przenieś na lewą rękę przenieś na prawy pośladek. I teraz zostawcie lekko zgięte kolano prawe. Przenieście teraz ciężar ciała bardziej na zewnętrzną prawą stopę i powoli zacznij prostować prawą nogę. Wydłużaj prawą talię. Unieś lewą rękę w górę. Wycofaj lewe biodro. Dociśnij lewą stopę. Utthita Trikonasana. Wdech, wydech. Pies z głową w dole. Wyciągnij się. Spokojnie oddychasz. Ja zmienię stronę, żeby była cały czas twarzą do Was. Połącz stopy, unieś tym razem lewą nogę do góry, postaw stopę między dłonie, skieruj prawą stopę leciutko do środka. I teraz lewą rękę ułóżcie na kości goleniowej. Prawą rękę przenieście na lewy pośladek. Zostawcie lekko zgiętą lewą nogę i przenieście ciężar ciała bardziej na zewnętrzną lewą stopę. Skręć tułów, wyprostuj lewą nogę i unieś prawe ramię. Utthita Trikonasana, pozycja podniesionego trójkąta. Wdech, wydech, pies z głową w dole. I jeszcze raz wyciągnij się. Wydech, przejdź na kolana, połącz stopy, usiądź na piętach, wyciągnij ramiona. Adho Mukha Virasana. Przenieś ręce wzdłuż boków tułowia, grzbiet rąk do podłogi, rozluźnij ręce. Spokojny oddech.
Przenieś dłonie pod uszy, kręg po kręgu unieś tułów do góry. Usiądźcie po środku maty. Pozycja Chatushpadasana. Już zbliżamy się do pozycji relaksacyjnych. Ustawcie stopy na szerokość bioder i włóżcie pasek od strony pięt. W ten sposób. I zawincie pasek wokół kostek, tak żeby ta część paska wychodziła tu od strony wewnętrznych kostek. Widać to? W ten sposób, zobaczcie. Ok. I teraz kładę się na plecach, przyciągam pięty do pośladków. Ręce leżą grzbietem na podłodze. Obracam grzbiety rąk do podłogi. I odpycham się szczytami barków od podłogi. Mocno wychodzę biodrami w górę. Jeśli czujecie, że jesteście w stanie wsunąć dłonie pod pięty, zróbcie to. Połóżcie dłonie pod piętami i dociśnijcie piętami dłonie. Wyjdźcie do góry miednicą. Szczyty barków maksymalnie do podłogi. Chatushpadasana. Jeszcze trzy głębokie wdechy, wydechy. Weź wdech, z wydechem powolutku wyjdź z pozycji. Jeśli nie potrzebujesz pasków, sięgasz dłońmi do pięt. Wyjmij pasek. Przygotuj ręce, zbliż pięty do pośladków. Podłóż dłonie pod pięty. I teraz odpychając się stopami, piętami od dłoni, unieś miednicę, wejdź na szczyty barków. Natomiast jeśli czujecie teraz, że kolana wasze są obciążone, to niestety musicie wysunąć dłonie spod pięt, stopy przesunąć do przodu i możecie spleść palce dłoni w ten sposób lub chwycić brzegi maty. Wszystko zależy też od waszych barków. Szczyty barków mają się skierować do podłogi. Tak? Teraz możecie zmienić splot palców dłoni, jeśli splataliście palce dłoni. Jeśli dłonie były pod piętami, zostawcie je. Możecie ewentualnie głębiej jeszcze wejść dłońmi pod pięty. Wdech, wydech, wracasz. Na moment odpocznij. Ostatni raz. Zbliżcie pięty do pośladków, wsuńcie dłonie, wejdźcie na szczyty barków, unieście klatkę piersiową, unieście miednicę. Chatushpadasana.
Wdech, wydech, powoli. Kręg po kręgu wyjdź z pozycji. Przesuń stopy do przodu. Połącz kolana, stopy rozstaw szerzej. Ułóż dłonie pod brzuchem, pod pępkiem. Chwilę odpocznij. Przenieś prawe ramię za głowę. Przetocz się przez prawe ramię na prawy bok. No i teraz potrzebujecie krzesła. Ustawcie krzesło na jednej ze stron maty. Jeśli krzesło ma miękkie siedzisko, już nie musicie kłaść koca. Jeśli macie siedzisko takie twarde jak ja, połóżcie sobie koc. I połóżcie drugi koc pod głowę lub poduszkę, co wolicie. Na czym czujecie się bardziej komfortowo. Podejdźcie blisko miednicą do krzesła i ułóżcie nogi na krześle. Dokładnie zgięcia kolan mają być tuż przy krawędzi koca. Koc podsuwacie pod głowę i koc pod głową nie podpiera tylko i wyłącznie głowę, ale również szyję. Czyli koc dosuwacie do szczytów barków. I ułożenie głowy powinno być takie, że broda kieruje się do mostka, a nie odwrotnie. Broda nie oddala się od mostka. Ona zbliża się do mostka. Ręce po bokach tułowia. Zupełnie rozluźnij ramiona. Wyraźnie pozwól łydkom rozpłaszczyć się, rozluźnić. Możecie na moment zacisnąć palce dłoni jak najmocniej, po czym rozluźnić. I puść, rozluźnij. To samo możesz zrobić z palcami stóp. Zaciśnij palce stóp i rozluźnij. Niech Twoje ciało opadnie. Oczy zamknięte, twarz rozluźniona. Miękkie ramiona, miękki brzuch. Śavasana.
Oczywiście możecie kontynuować dalej śawasanę. Ja po cichu wyjdę z tej pozycji już. Zawsze przez prawe ramię wychodzimy. Jeśli wyszliście razem ze mną, połączcie dłonie, podziękujcie sobie za pracę, wysiłek. Ja Wam bardzo dziękuję za wspólną praktykę. Następne zajęcia, następny filmik nakręcę w poniedziałek lub we wtorek. Czyli zapraszam Was, jeśli tylko chcecie dalej kontynuować ćwiczenia ze mną, zapraszam. A teraz do zobaczenia, miłego weekendu. Pa, pa!